Słuchajcie, słuchajcie, byłem właśnie w Fiskusie. Byłem właśnie w Fiskusie dowiedzieć się o te wszystkie sprawy, które mnie nurtowały i dotyczyły. Tak więc trzymajcie kciuki, bo w niedalekiej przyszłości będę właśnie rejestrował bycie agentem.
Witam, witam i jeszcze raz witam w tym nowym dwa tysiące czternastym roku. Dzisiaj postanowiłem Wam troszeczkę poopowiadać na temat tego, co, jak działo się u mnie na święta. Chociaż powiem Wam szczerze, że nie były to jakoś wybitnie, wybitnie, wybitnie takie święta, które po prostu, wiecie, jak to się przeżywa takie święta, to się mówi po prostu wow, tak. Na zasadzie, że rewelacyjnie. Święta minęły dość, dość, dość nijako tak właściwie, szczerze powiedziawszy. E, przyszła Wigilia, była sobie Wigilia i w Wigilię poszliśmy z moją mamusią e, do rodzinki, do rodzinki, gdzie e, po prostu no, była kolacja wigilijna, wiadoma sprawa. Przyjechał mój brat cioteczny, przyszedł mój kolejny brat, e, były ciotki, była babcia. E, no więc wiadomo, jak to jest na Wigilii, prawda? Najlepsze w tym wszystkim, to znaczy chyba najbardziej co mi się podobało w Wigilii, to fakt, że co roku mamy taki fajny barszczyk z kapustki i grzybków. Tak więc generalnie jeśli chodzi o, o, o ten przysmak, to jest przysmak, na który ja czekam praktycznie cały rok, ponieważ u nas w rodzinie nie przyjęło się coś takiego jak bar z uszkami, bardziej właśnie ten barszczyk taki na bazie właśnie mm, kapustki i właśnie grzybków. I powiem Wam szczerze, że, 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 że bardzo, bardzo, bardzo czekam na ten moment, ponieważ no, nie ukrywam, smakuje mi. E, następnie e, dostaliśmy rybkę, później były pierogi. E, no i wiecie, ja nie chcę po prostu w jakiś sposób e, mówić negatywnie na temat e, rodziny, świąt, ale powiem Wam szczerze, że zaczyna mnie irytować e, rutyna, która jest po prostu co roku u mnie, jeśli chodzi o święta, bo Eee, zazdroszczę generalnie ludziom, którzy mają święta takie, że e, potrafią po prostu e, mówić na ten temat takim wow, właśnie z czymś takim, co spowoduje, że, że aż promienieją. Ja, ja generalnie co roku, e, można powiedzieć, przeżywam takie same święta. Święta wyglądają praktycznie dokładnie tak samo. E, jedyną osobą, która bardzo, ale to bardzo cieszy się na w ogóle przyjście wszystkich, no bo wiadomo, w ciągu roku brat jest w Warszawie, siostra jest w Ameryce i generalnie ona to przyjeżdża bardzo rzadko tutaj do Polski. Jest jeszcze jej brat rodzony, młodszy o dobre dziesięć lat. Może przesadziłem, ale coś koło tego. I, i on po prostu z nami, wiadomo, na tej Wigilii jest. Także w sumie, no ja też nie bywam jakoś wybitnie często, że tak powiem, u babci, u rodzinki, no bo też staram się zajmować swoimi sprawami, więc generalnie babcia no, najbardziej się ucieszyła na nasz widok. I powiem wam, co mnie najbardziej irytuje, jeśli chodzi o święta, właśnie wigilijne urodzinki u mnie, bo niby jest sympatycznie pod tym względem, że wiadomo, no, składanie sobie życzeń to jest wszystko miłe, fajne, ale wiecie co, ja, ja jestem takiego zdania, że jednak Wigilia to jest tym okresem, takim szczególnym okresem takiego jakby oczekiwania i, i takie, takiej nadziei po prostu na, na to, że, że może być lepiej, że jednak ten symbol Chrystusa Jezusa, który przychodzi nas tutaj zbawić na świat jako małe dziecko, później wiadomo, święta Wielkiej Nocy, czyli Wielkanoc, to jest tak, ta jakby końcowa faza, że od, znaczy, że umiera na krzyżu tam dla naszego zbawienia. Wiadomo, o co chodzi, prawda? Kto, e, znaczy kto? No, no myślę, że znacie Pismo Święte. Ale nie o tym chciałem mówić. Chciałem mówić o tym, że dla mnie po prostu e, takie, takie podejście człowieka do człowieka, takie fajne podejście do człowieka powinno być przez cały rok, bo jednak święta to są takim okresem, żeby się jeszcze bardziej w tym umocnić. Tak przynajmniej ja uważam. I na Wigilii to wygląda tak, że składamy sobie życzenia, jest fajnie, pięknie, cacy, a później gdzieś ni z gruszki, ni z pietruszki pojawiają się tematy typu ty masz więcej, ja mam mniej, e, ja po prostu, e, tak jak tutaj nawet ciotka e, przyniosła dokument, żeby pokazać, bo dostała symulację z zusu, jaką będzie brała emeryturę, no i wyszło jej tam dziewięćset złotych, mm, jeśli chodzi o netto. No i wiecie, i zaczęła po prostu się troszeczkę denerwować, że na przykład moja mama nic nie robi, siedzi cały dzień w domu, praktycznie nic nie robiła i ma większą rentę niż ona, tak.
To jest w sumie niepotrzebne, tak prawdę mówiąc, bo naprawdę ten dzień nie powinien tak wyglądać. Powinno być miło, sympatycznie, powinni się wszyscy radować. Wiadomo, że są czasy ciężkie, ale kurczę, nie dajmy się zwariować. E, dlatego właśnie mnie osobiście w jakiś sposób zniechęca ta cała otoczka wigilijna, szczególnie jeśli chodzi właśnie o, o pobyt e, no, z rodziną, chociaż wiadomo, no, człowiek chce się spotkać, bo, bo chce się spotkać. Po prostu chce się spotkać, jednak jesteśmy rodziną i, i fajnie jest się spotkać, porozmawiać. Idąc dalej, bo to też jest bardzo ciekawe, jak wiecie, zrobiłem sobie kurs na tego ubezpieczyciela. No i wiecie, no ja tam za specjalnie się nie chwaliłem z tego tytułu, tak? Ale powiedziałem po prostu mimochodem, bo tam były pytania, co u ciebie, Krzysiu? No to powiedziałem, co i jak. I na, na y, stwierdzenie, że zrobiłem sobie kurs na ubezpieczyciela, że, że, że po prostu y, chcę też tu spróbować swoich sił, usłyszałem pytanie, na co ci to? No, generalnie bardzo motywujące, prawda? Bardzo motywujące. Wiadomo, najlepiej nic nie robić, siedzieć, nic nie robić. E, no, wiecie, to pozostawię to bez komentarza, jeśli pozwolicie, bo naprawdę nie chcę już na ten temat więcej się wypowiadać. No i tak mniej więcej minęła nam ta cała Wigilia. Pierwszy dzień świąt spędziłem calutki u mamy, drugi dzień świąt spędziłem w domu i to by było po świętach, moi drodzy. Natomiast jeśli chodzi o Sylwester, to Sylwester miałem, mm, powiem tak, w Sylwester miałem dwa, dwa plany w sumie, coś koło tego. Było to w, te, w taki sposób, że y, najpierw miałem się spotkać y, z kumplem, tym, którym gram, czyli Wojtkiem, Pokrzywą, mm, ale chłopak zachorował, po prostu zaziębił się, przeprosił mnie, że nie może po prostu y, się ze mną spotkać. A powiem wam szczerze, że od, od dwa tysiące, tak licząc, trzeciego roku, no tam już pomijając te wcześniejsze lata, ale takie podsumowanie dziesięciu lat, nigdy, ale to nigdy nie spędziłem Sylwestra sam. To znaczy, zawsze się coś działo, zawsze były to jakieś większe imprezki, mniejsze imprezki, ale powiem wam, że zawsze coś się tam działo. Nigdy po prostu nie spędziłem Sylwestra sam. No i szczerze powiedziawszy, z jednej strony nie chciałem za bardzo szaleć, bo w mojej głowie już tam rodzi się plan na przyszłość i, i, i w Wigilię po prostu y, robiłem sobie takie postanowienie, że ten rok ma być bardziej owocny. W sumie dlatego jestem tak, no może ładniej nie, ale tak jestem ubrany, bo powiem wam, że od wczoraj załatwiam pewne sprawy, znaczy sprawy no, związane z Z tym, że chcę po prostu dobrze się przygotować do mojej przyszłości, do tego, co chcę robić, więc biegam, badam rynek, chcę jeszcze udać się do zusu, porozmawiać na informacji, doradzić, poradzić, bo będę rozszerzał swoje działania, że tak powiem, między innymi właśnie w agencję ubezpieczeniową w tym roku będę również właśnie składał papiery stosowne w tej sprawie, żeby, żeby być tym agentem od strony działalności. Także po prostu nie mam, że tak powiem, już nawet w Wigilię, znaczy tfu, nie w Wigilię, w Sylwestra, gdzieś tam po prostu moja głowa już, mimo wszystko, że to były Sylwestra, ale gdzieś tam już, wiecie, podświadomie myślałem na ten temat. Tak więc no, doszedłem do takiego prostego wniosku, że mm, wziąłem telefon, zadzwoniłem do kumpeli, kumpeli, z którą znamy się praktycznie od dziecka, i to był taki spontan. To był taki spontan na zasadzie, czy masz dzisiaj jakieś plany, a wiesz, że nie, wyobraź sobie, że chciałam w ogóle wskoczyć pod pierzynkę i spędzić noc sylwestrową z dwójką, tak? A ja mówię, słuchaj, to mam do ciebie propozycję, bo w sumie ja też nie mam jakichś takich wybitnych planów, bo jeszcze mnie kumpel zapraszał na imprezkę, ale powiem wam szczerze, że wiedziałem, jak to się skończy, że mogę się tam trochę wypić, a szczerze powiedziawszy, no nie chciałem jakoś tak szaleć, a tym bardziej, że miałem korzyści z tego spotkania z tą kumpelą, ponieważ ona e, tak samo po prostu e, ma działalność, więc e, wiecie, jakiś tam wspólny temat, wspólne doświadczenia, wymiana, bo to jest ważne, żeby z takimi ludźmi, którzy po prostu są już w branżach, którzy prowadzą już coś swojego, nawet mimochodem coś się dowiedzieć, douczyć, przekazać od siebie, to jest bardzo istotne, tak przynajmniej uważam. No i wiecie, to było takie połączenie e, takiego wieczoru nocy biznesowej, pseudobiznesowej, bo w sumie wiadomo, tylko sobie dyskutowaliśmy, z taką posiadówką, piciem piwka e, i pierwsze co zrobiliśmy, to poszliśmy sobie na deptak, na Żeromskiego w Radomiu. Żeromskiego już mieliście okazję w moich filmikach oglądać. No i e, oczywiście był tam koncert. Znaczy w ogóle była, by, by, była noc sylwestrowa, tak? Ale powiem wam, e, że e, jak darmowa, jak impreza darmowa, to impreza hukowa. O, już tak dobitnie powiem. E, powiem tak, no Wyszło na scenę, znaczy najpierw wyszedł ten cały organizator, jak zaczął pitolić smuty, to go radomianie tam ostro pokwitowali na zasadzie wypier. <laughs> No, niech żyje Radom pod tym względem. Tutaj, że tak powiem, szczerych ludzi nie brakuje. No ale nie, no, facet się dalej produkuje, produkuje przez ten mikrofon, ja już po prostu stoję i zamulam się typowo, no bo kurde, osiemnaście minut. Mówię do kumpeli, no normalnie jakbym kazanie w kościele słuchał, no. No ona do mnie jeszcze dwie minuty i skończy. Na zegarek po dwóch minutach skończył. Dobre, nie? <laughs> No, mnie to też rozwali, rozwaliło do łez. No i słuchajcie, no tak mówię, sobie siedzę, nagle wyszła jakaś grupa taneczna, tam jakieś, wiecie, pokazali tam, no, jakiś tam swój ten choreograficzny układ, po czym wyszło dwóch chłopaczków, jeden w dżokejeczce, drugi ubrany na biało, gitarka w ręku i wyskoczyli z piosenką Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem. A ja po prostu tak stoję, kumpela tak stoi i mówię do niej, wiesz co, czuję się, jakbym cofnął się mniej więcej do lat dziewięćdziesiątych i po prostu e, brał udział w jakiejś, w jakiejś dyskotece w remizie. A ona do mnie, no, no, coś w tym jest. Po prostu jeszcze, wiecie co? Widać, że wszystko leci z playbacku. Widać, że po prostu mają tam e, M I D I do odtwarzania maszynkę, tak? Znaczy, kto się nie zna, no to nie zwróci uwagi. Ale słuchajcie, chłopaczyna stoi sobie z gitarą. Normalnie stoi sobie z gitarą. Trzyma jeden chwyt, napitala, ostro i jumprezujemy po prostu. Nie. Staliśmy tak do godziny mniej więcej dwudziestej trzeciej. Kumpela do mnie mówi, wiesz co, chodź, może jednak spędzimy ten sylwester z dwójką. Ja mówię, no chyba to będzie lepsze rozwiązanie. I wróciliśmy do mnie tutaj, e, wróciliśmy sobie, znaczy kupiliśmy chipsy, kupiliśmy tam po cztery piwka w sumie. Usiedliśmy, oglądaliśmy tą dwójkę, gadaliśmy i tak spędziliśmy czas do mniej więcej drugiej w nocy, po czym koleżanka e, chciała już wracać do domu, odprowadziłem ją na, na taksówki, znaczy na postój taksówek. I tyle z mojego świętowania. No także jak widzicie, no nie było to jakoś <laughs> wybit, wybitnie. Powiem wam tak, jaki rok dwa tysiące trzynasty, takie moje podsumowanie i końcówka. Spokojny, bez żadnych rewelacyjnych sytuacji, bo to, że przykładowo mieszkam tutaj, to też nie jest dla mnie w dwa tysiące trzynastym jakieś wielkie osiągnięcie, ponieważ w dwa tysiące dwunastym roku o to się ubiegałem i jak wiecie, sporo straciłem, także No to wcale nie jest dla mnie jakiś tam zaskakujący rok. No na pewno na ten rok mam więcej planów, dlatego ruszyłem z kopyta i zamierzam ruszać bardziej z kopyta i coś robić. W ogóle pewnie zadajecie sobie pytanie, po cholerę mi świeczka zapalona, nie? Pewnie tak oglądacie ten film i na pewno zastanawiacie się, po co mi to. Otóż ta świeczka jest od mojej mamy. Dostałem ją, bo ona nie lubi tak zwanych świeczek zapachowych. Właśnie dostałem ją w święta. I tak sobie ją odpalam od czasu do czasu, żeby było miło, sympatycznie, tak? I tak sobie postanowiłem po prostu ją odpalić na vlog. Tak, co, co niektórzy z was pewnie myśleli, że to będzie orędzie. <laughs> Jak to często bywało kiedyś, nie wiem jak to jest teraz, ale kiedyś to był taki klimat, że świeczka, kwiatki i nasz prezydent. W nowym roku składam wam i tak dalej, i tak dalej, nie? No, było coś takiego. Pewnie jest do dziś, chociaż powiem wam, że ja trochę nieczasowy co do telewizji. Ten Sylwester z dwójką to żeśmy sobie tak obejrzeli, no bo w sumie już z braku laku, tak? No to tyle, kochani, by było ode mnie, no. Takie jeszcze organizacyjne e, sprawy, ten kabarecik, mam nadzieję, że dotrwaliście do samego końca. Ten kabarecik, o którym wspominałem, e, będzie, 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 znaczy kabarecik, no, no ten, ten mój taki show na humorek będzie e, teraz. Być może nawet w sobotę go nagram. A tymczasem zdrówko wasze, zaschło mi w gardle, zrobiłem sobie herbatkę, bo dziś w sumie nagrywam tego vloga tak samo, yy, wróciłem dopiero sobie, tak wiecie, nie? Załatwiłem sprawy. Tak więc do następnego mojego filmiku.